Cześć, nazywam się IzitapP i witam z kolejnej serii AdventureCraft. Będzie to teraz Zelda Adventure. Zaczynamy. Hymn. Zelda. A ja jestem Link. Creeper? Heh, schizowy głos ma. Jeszcze sprawdzę tylko, jaki jest dźwięk. O tak, niech będzie. Albo trochę ściszę. Będzie tak. Dobra, spoko. I mamy wziąć tu, dobra. Kiedyś w tą mapę grałem, ale dużo jeszcze nie było skończonej tej mapy. Teraz już jest chyba dużo więcej. I tu już widzę kryształek. Dobra, weźmy sobie go. I wiem, że dało się ocierać drzewa i wypadały jabłka. Jakiś... Pewnie jakiś sklep, ale i tak nie mam na razie nic kasy. Idziemy do tamtej jaskini. Czy by to wypadały ten... kryształki? Nie wiem, nie pamiętam dokładnie. Nie wiem nawet, co to jest. Ale wiem, że tu jest ciemno. Old man. It's dagger. Kokir Sword. Dobra. Jest tutaj niebezpiecznie i potrzebuję czegoś do obrony. Dobra. A gdzie teraz? Z tego co pamiętam, to albo w lewo. W lewo raczej nie. Tu pewnie w prawo i tu powinny być jakieś tabliczki. Fish Dungeon. No to raczej tutaj mam iść. Dobra. Idziemy, idziemy. O, Slimball. O, i slime. A ciekawe, czy coś z niego wypadło. Aj, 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 aj. Chyba nie, dobra. Idziemy dalej. Fajnie to zrobione jest. Takie korytarze, podoba mi się to. O, może z tego drzewa coś wypadnie, jak otrze się. O nie. To kiedyś chyba wyglądało inaczej. Z tego, co mi się przypomina. O! Był dźwięk, ale nic nie wypadło. Nic nie wypadło. Hm. I pamiętam też, że jest za tym właśnie kryształek.
Trochę mnie denerwuje to, że jeszcze nie ma mm, tego Adventure Crafta na jeden osiem. Z chęcią bym już sobie pobiegał szybciej. No ale trudno. Dungeon jeden. <laughs> O. Insert. O, proszę. O, jeszcze mogę wyjąć. Tu pewnie później. I teraz zamknięte. Tutaj potrzebuję klucza, to idziemy tu. Creeper. Kurde, przestraszyłem się. Dobra, nic trudnego na razie. Idziemy dalej. Spoko, spoko. Ciekawe, czy one mi odejmują energię? Nawet mi nie odejmują energię, za małe, za małe są, żeby mi odjąć energię. Tu coś jeszcze jest? <clears throat> Co to? Patyki. Nie wiem, jak ja grałem, to tego na pewno nie było. <clears throat> Przepraszam. Skaczemy w dół. Prawie pewnie się zabiłem, ale dobra. Minus jeden. Zapaliłem pochodnie? Co jest? Znaczy pochodnie. Stone ho... Aha, dobra. <laughs> Stone hoe. Czekaj, tu były jakieś tabliczki. O! Wypaliła mi się. Kluczyk tam, a tutaj... Floor zero. Dobra, to idziemy po kluczyk. A tam był parter, dobra. To jeszcze pamiętam. O, slime. I golden key. To pewnie do tamtych drzwi, co ominęliśmy. A tam po schodkach, z tego co pamiętam, to jest wejście do bossa, to tam na razie nie będziemy iść. O tam. Chyba tak. To teraz floor zero. Tutaj. Jest floor zero. I chciałem was przeprosić też za to, że nie było tyle czasu filmików, ale nie miałem czasu i musiałem się trochę do szkoły pouczyć. Bo miałem ostatnio właśnie dużo kartkówek i sprawdzianów. Dobra, kluczyk. Idziemy dalej.
Ale już teraz będę raczej częściej... Co jakiś miniboss? Będę teraz raczej częściej wrzucał filmiki. A przynajmniej się postaram. Nie obiecuję na razie. O! Jeszcze! Kurde! Jeszcze mnie zabiją zaraz. Jest, serduszka wypadają, dobrze. Ciężko trafić w te małe slajmy. O kurde! Co on robi? Co on robi? Giń! Dobra. O! Proszę bardzo. Czyli tylko po to to było, dobra. Um, tędyk, tędyk, tak. Myślałem, że się pojawi. <laughs> No dobra. Idziemy tutaj. O! Co to? Nie zapalono. This is... Aha. Sprawdźmy. O! Proszę, samo się zapaliło, nic nie klikałem. Ale wtedy mi zgasła ta pochodnia, jak tam mi się zapaliło w korytarzu, więc teraz raczej powinienem się pośpieszyć. Niech ginie. Nie! Nie zdążyłem. Zawaliście. I tamten patyczek straciłem. Ajajaj. Dobra, trudno, szczytujemy trochę. No ale niestety coś mi się zwaliło z tamtym. Gdzie te patyczki? Jest zapalone, to weźmiemy zapalone. Idziemy. Poszliśmy. Daleko zaszliśmy. O Jezu, ile się muszę wrócić. Tylko czy w dobrą... O Boże, dobra. No i teraz by się przydało szybkie bieganie. No fuck, wcześniej się nie pokazał. Giń. Idziemy. Jeżeli ten filmik będzie trwał dłużej niż piętnaście minut, to będę musiał go skrócić? Nie wiem. Nie wiem właśnie od której zacząłem nagrywać, ale już spróbuję to dokończyć teraz. Nie będę wyłączał. Postaram się to zrobić szybciej. Dobra.
Dobra, zejdziemy tutaj na dół do tego pomieszczenia i sprawdzę, ile się nagrało i ile jeszcze mogę nagrać. Bo naprawdę nie chciałem później obcinać tego odcinka albo, nie wiem, robić dwa bardzo krótkie, a to wyrzucimy. A, dobra, zaraz. Już, już, już. Dobra, sprawdzę. Zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem. Nie mia-, nie mam się o co martwić, jeszcze mamy sporo czasu. cztery minuty jeszcze na pewno zdążę nagrać. Więc może przejdziemy nawet ten dungeon. Zobaczymy. Jest, dobra. Nawet nie sprawdziłem, czy coś tam na dole jest. Zaraz sprawdzimy, czy są jakieś ukryte rzeczy. Aj. Pająk. O fuck. Zmieniło mi się. Muszę zmienić. No dobra. Teraz będzie dobrze bić. Lewym guzikiem. I jest boss key. Elegancko. To wydaje mi się, że skończę nagrywanie. Dobrze pamiętam. Właśnie pamiętałem, że tu jest przejście do ukrytej skrzyni. Skończę nagrywanie i jak yy, zabiję bossa. Czyli jak przejdę ten cały dungeon. O. O. Dodał mi pięć zielonych kryształków. Jeden niebieski. Sprawdźmy jeszcze, czy coś tu jest ukryte. Chyba nie. Nie, nic nie ma, dobra. To idziemy na bossa. Patyczek. Ehm, czy ja dobrze idę? Chyba lepiej będzie skoczyć w dół. Dużo szybciej będzie. W tą stronę, dobra. Floor, floor, floor. O kurde. Czy one wcześniej były? Chyba były. Nie pamiętam nawet dokładnie. Dobra, idziemy na bossa. Tudu, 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 tudu. Chyba się zbugowały. Chyba tak. Nie powinienem chyba tego widzieć. Dobra. Większe pomieszczenie. Muzyczka do nawalania się. Dobra. Jak na razie łatwe. No. O, a teraz już nie bardzo. No, co oni robią? Hmm. Zbugowali się trochę. O kurde. Szkoda, że nie ma animacji, jak biją. Duży slime. Wow, prawie mnie zabił jednym hitem. Ale ma oczy schizowe. Fajne oczy ma. Gini, no. Fuck. Jak to się stało? Jak to jest możliwe? No nie. Kurde. Przecież on wcale nie jest taki trudny.
Tyle, że prawie mnie na hita ma. No dobra. O kurde. Gincie szkielety. No i znowu się zbugowały. Chyba za daleko od nich jestem. No. Bardzo krót... Bardzo mają słaby wzrok, można powiedzieć. Aj. A już myślałem, że mnie znowu walnie. Kurde. Muszę uważać. Zaraz znowu zginę. O fuck. Mały zasięg ma ten mieczyk. Jest. A to co? Jak ja grałem, to tych małych zielonych buteleczek też nie było. Cztery? Co to jest? Grinchów Jeli? Co to jest? <laughs> Dobra. Kolejne serduszko. Jakiś kluczyk. I teleport. No, fajnie wyglądam. A nigdy w żadną Zeldę nie grałem. Mapa. Nie odkrywałem sobie jej. Dobra. Przeszliśmy pierwszy dungeon. I to będzie na tyle w tym odcinku. Kluczyk użyjemy pewnie na tamtych drzwiach w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie i łapka w górę. Na razie.